Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: jak wam się zdaje, jeśli ktoś posiada 100 owiec i zabłąka się jedna z nich, to czy nie zostawi 99 na górach i nie pójdzie szukać tej, która się błąka? A jeśli mu się uda ją odnaleźć, zaprawdę powiadam wam, cieszy się nią bardziej niż 99 tymi, które się nie zabłąkały. Tak też nie jest z wolą Ojca waszego, który jest w niebie, żeby zginęło nawet jedno z tych małych. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy bracia i siostry, Jezus jako przykład, jako prawdziwy Syn Boży, jako przykład dziecięctwa Bożego. Co to znaczy być dzieckiem Bożym? Bardzo często słyszymy to. Bardzo często nam to powtarzają w kościołach. Wydaje mi się, że z samych początków naszej katechezy słyszymy te słowa: dzieckiem Bożym jestem ja. Ale <laughs> co to znaczy? Co to znaczy, że tak mogę się nazywać? I dlaczego mam prawo w ten sposób o sobie mówić? Moi drodzy, wiemy dobrze, że bez miłości nic nie można zbudować. I miłość w rodzinie to jest ten budulec, na jakim nie możemy sobie pozwolić oszczędzać.
Wiele innych rzeczy możemy sobie oszczędzać, ale nie na miłości w rodzinie. To jest ten budulec, bez jakiego nie można zbudować rodziny. I nie pomoże w tym nawet żaden inny zamiennik, czy to niektórzy uważają właśnie poezja, romantyzm. Przecież poezją nie można komuś powiedzieć tak naprawdę, że się go kocha. Gdyby tak było i poezja byłaby źródłem miłości, to wystarczyłoby kupić sobie tomik poezji romantycznej polskiej, a mamy tego naprawdę dużo w literaturze polskiej, włożyć sobie w półkę od regału ten tomik i powiedzieć, no teraz w moim domu zagościła miłość. Ale to tak nie działa. Nie można sobie tego kupić i włożyć w swój dom. Zatem co oznacza być dzieckiem Bożym? Co oznacza to, że jestem kochany przez Boga jak Jego dziecko, jak Jego syn, jak Jego córka? Moi drodzy, Pan Jezus daje nam przykład tego, co oznacza być dzieckiem Bożym. Kiedy chcielibyśmy zrozumieć, patrząc na Jezusa, jak ja mogę przeżywać swoje dzieciństwo Boże, to trzeba byłoby się zapytać, z jakiego momentu nam trzeba zacząć. Moi drodzy, zaczynamy od żłóbka. Aby uczyć się Bożego dzieciństwa, to trzeba każdemu z nas położyć się do żłóbka. Tak, może to dziwnie brzmi, ale to właśnie od żłóbka zaczynamy naukę Bożego dzieciństwa. Tak jak Pan Jezus. Przecież On mógłby wybrać dla siebie inny sposób wejścia w naszą historię, jako już dorosły mężczyzna. Ale nie, Bóg zaczyna, wchodzi w naszą historię, ukazuje nam, co to znaczy być Bożym dzieckiem właśnie w żłóbku. I chciałem, abyśmy przyjrzeli się temu, co to znaczy, że położyć się do żłóbka. Co to znaczy, że ja, mając 80, 90 czy ileś tam lat, mam teraz położyć się <laughs> do żłóbka, jak ja już jestem starsza pani czy starszy pan.
Pomyślmy może na początku, co znaczy mój wiek wobec przedwieczności Boga. Otóż nic nie znaczy. Nic nie znaczy. Moje lata, niezależnie ile ja bym ich miał, nic nie znaczą. Może wydaje mi się, że zjadłem już wiele rozumów, że zebrałem ogromne doświadczenie życiowe, ale wobec przedwieczności Boga nic to nie znaczy. A wobec mnie może znaczyć pychę. Dlatego starajmy się nie zapominać o tym, że zawsze jesteśmy dziećmi Bożymi, niezależnie od tego, ile lat mamy na karku. I nigdy nie powinniśmy o tym zapominać, bo jesteśmy dziećmi Bożymi właśnie dzięki Jezusowi Chrystusowi, który przyszedł po to, aby zebrać rozproszone dzieci Boże w jedno, aby pokazać nam, co to znaczy być dzieckiem Bożym. Zatem rozpoczyna on od żłóbka i chciałbym, abyśmy przypatrzyli się temu, co znaczy położyć się w żłóbku. Cztery takie niewielkie kroki, aby przypomnieć sobie, co to znaczy właśnie położyć się w żłóbku. Pierwsze to przypomnieć sobie i być świadomym tego, co to jest ciepło sianka. Trudno sobie wyobrazić żłóbek bez sianka. Inaczej byłoby to twarda i zimna konstrukcja, gdzie nikt absolutnie nie chciałby się kłaść. Nie byłoby w tym żadnego ciepła, żadnej wygody, żadnego odpoczynku. Dlatego ciepło sianka jest bardzo ważne w żłóbku, również Jezusowym. Co ono oznacza, moi drodzy? Ciepło sianka oznacza ramiona rodziców. Ciepłe ramiona. Ciepłe ramiona. To jest miłość, która grzeje, która aż, kiedy się przybliżymy do niej, to aż czuć, że bije od niej to ciepło. To jest właśnie ciepło sianka. To są ramiona Ojca, który wita marnotrawnego Syna swoimi ramionami. To jest właśnie ciepło tych ramion. To jest bardzo ładna scena, którą Pan Jezus ukazuje, co znaczy być Bożym dzieckiem i jakie relacje do nas, Bożych dzieci, ma Bóg Ojciec. Nie wita nas ani z kalkulatorem, ani z kasą fiskalną, ani z listą tego, jacy byliśmy, co zrobiliśmy.
Nie, nie ma w tej scenie nic takiego. A są zwyczajne ramiona. Jest ciepło zwyczajnych ramion. Więc to nam pokazuje, że w tym wszystkim, w naszym dzieciństwie Bożym, nie ma stosunków jak w firmie. Nie ma umowy. Nic tam nie podpisujemy. Wszystko odbywa się na zasadzie i na prawie miłości. Tego, że Bóg po prostu nas ukochał. Że nasze miejsce właśnie jest w tych ciepłych ramionach Ojca, które symbolizuje właśnie ciepłe sianko żłóbka, na którym Pan Jezus jest położony. Starajmy się sobie przypominać właśnie ciepło ramion, również w naszych rodzinach, abyśmy nie zapominali o tym, jak bardzo ważne jest poczuć to ciepło. Nie uciekać od tego ciepła, nie starać się wyskoczyć z tego ciepłego sianka. I kiedy czujemy chłód tego, że nie wystarcza nam miłości, to przypominać sobie o tym, że ramiona naszego niebieskiego Ojca są źródłem właśnie ciepłej miłości do nas. To jest ciepłe sianko. To jest pierwsze, co może nam pomóc w tym, abyśmy nie zapominali o tym, co znaczy być Bożym dzieckiem. Następne, co poznajemy z dzieciństwa Jezusa, to nędza stajenki. Pan Jezus właśnie nędzną stajenkę wybiera na to, aby rozpocząć swoje życie między nami, w swoim ciele. Co to znaczy? Co symbolizuje nędza stajenki? Moi drodzy, ona symbolizuje wyzbycie się chciwości. Chciwość niszczy pokój w naszych rodzinach. Czy to chciwość materialna, czy psychiczna, duchowa. Mi się należy, to jest różnego rodzaju wygoda. To te hasła reklamowe, które często gdzieś podświadomie przeżywamy. Żegnaj genia, świat się zmienia. Już mi się znudziłeś i wiem, co zrobię, wymienię ciebie na nowszy model. To jest właśnie chciwość. I ona jest powodem konfliktów i sporów, kłótni w domach, w rodzinach. Powodem jest tego, że zapominamy o tym, że przecież jestem dzieckiem Bożym. Jestem córką, jestem synem Boga, z Jego wyboru, z Jego pragnienia.
Tu przypomina mi się coś bardzo chyba bliskiego sercu każdego Polaka. Sami swoi. A szczególnie scena, w jakiej Pawlak uczy swojego syna modlitwy. Syn ładnie, rączki złożone na kolanach, obok niego stoi ojciec i mówi: a na te pole kargulowe to ześlij, Panie, wszystkie plagi egipskie. Tylko się nie pomyl i nas, ludzi uczciwych, nie karaj, bo my się swojej miedzy trzymamy. To jest właśnie chciwość. Chciwość, która niszczy i nasze rodziny, i wszystkie inne relacje. Starajmy się nie zapominać zatem o nędzy stajenki, o tym, aby starać się wyzbywać chciwości ze swojego serca, tego, co niszczy moje dzieciństwo Boże, tego, co sprawia, że zapominam o tym, że jestem dzieckiem Bożym. To jest druga cecha żłóbka Jezusowego. Trzecia sprawa, na jaką chciałbym zwrócić uwagę, to uśmiech rodziców. Kiedy Matka Boża, święty Józef otaczali Jezusa w stajence, wydaje mi się, że pomimo tych warunków takich skromnych, to zawsze na ich twarzach był uśmiech. Radość z tego, że jest dziecko. Kiedy przychodzi się do szpitala, widzi się nowych rodziców, tatusiów, mamusiów, to na ich twarzach, niezależnie od tego, jak wiele nerwów ich kosztowało całe przygotowanie, przeżywanie okresu ciąży, widnieje radość i wielki uśmiech. Może troszeczkę mniej tego uśmiechu u rodziców, którzy już mają następne dziecko, bo wiedzą, czego się spodziewać, co ich czeka przez najbliższe parę lat. Ale mimo wszystko dziecko zawsze powoduje uśmiech. I to jest znak rozpoznawczy. Uśmiech rodziców. Moi drodzy, starajmy się nigdy nie zapominać, kiedy myślimy o naszym dzieciństwie Bożym, że jesteśmy radością Pana Boga, że jesteśmy źródłem Jego uśmiechu. Kiedyś była taka dziewczynka, która żyła tylko z mamą i próbowała od mamy dowiedzieć się, kim jest jej tata. Niestety mama latami absolutnie nie chciała dotykać tego tematu. W końcu przyszedł czas buntu nastoletniego, no i w końcu mama złamała się troszeczkę i powiedziała jej, że uśmiechasz się jak twój tata, masz uśmiech twojego taty. I co zrobiła ta dziewczynka? Wywiedziała się, w jakim mieście spotkali się jej rodzice, uciekła do tego miasta i przypadkowych mężczyzn, mniej więcej w takim odpowiednim wieku, prosiła o uśmiech. Proszę się dla mnie uśmiechnąć. Czy mógłby się Pan dla mnie uśmiechnąć? Chciała rozpoznać swojego ojca po uśmiechu. My też, moi drodzy, starajmy się w naszym dzieciństwie rozpoznawać Boga Ojca po uśmiechu. Po tym, że On z radością nas przyjmuje, że On z radością nas pragnie. I tak dochodzimy do czwartej już cechy żłóbka Jezusowego. W żłóbku rozlega się płacz. Niemowlę płacze, bo rozumie, że jest zależne od rodziców. Nie może nic bez nich zrobić. Ani się nie ogrzeje, ani się nie nakarmi. Umrze. I dla naszego dzieciństwa Bożego świadomość naszej zależności od Boga jest bardzo ważna. My jesteśmy w oczach Bożych jak te niemowlęcia. Umrzemy, płaczemy bez Jego pomocy. Jeśli nie będziemy przyjmowali od Niego pokarmu, jeżeli nie będziemy przyjmowali od Niego ciepła, to pomrzemy. Był kiedyś taki filozof francuski, któremu chyba coś się troszeczkę przekręciło w pewnym miejscu i uważał on, że człowieka powinna wychowywać przyroda, natura, więc niemowlę trzeba odnieść do lasu, aby tam zajęła się nim przyroda. Wiadomo, co by spotkało takie niemowlę. Ono umrze bez troskliwej opieki rodziców. Jego płacz na jego płacz nie odpowiedzą drzewa. <laughs> To mama i tata odpowiada na płacz niemowlęcia. I na nasze potrzeby też odpowiada Pan Bóg, który jest naszym Ojcem, który jest naszym rodzicem. Starajmy się o tym nie zapominać. I kiedy wyjdziemy, będziemy wychodzili z takiego żłóbka, tak jak Pan Jezus mały wychodzi z takiego żłóbka, wyrasta z takiego żłóbka, to będziemy rozumieli również, czym jest posłuszeństwo dzieci Bożych w stosunku do Ojca. Bo Pan Jezus pokazuje nam przykładem swojego własnego życia, czym jest posłuszeństwo w stosunku do Ojca. To też uczy nas, co znaczy być dzieckiem Bożym. Już później z latami, abyśmy nie zapominali w pokorze stawać wobec naszego niebieskiego Ojca i budować dialog w naszych rodzinach. Święta rodzina jest świętą, bo narodziło się w niej źródło świętości. Nasze rodziny też mogą być i powinny być, stawać się świętymi. Właśnie dzięki temu, że żyje w nich mały Jezus, który przypomina nam o tym, że wszyscy w oczach Bożych jesteśmy Jego dziećmi. Nie chodzi o to, aby trzymać cały rok stajenkę w swoim domu. Chociaż czasami i takie widoki widuję. Przychodząc do kogoś w gościnę, gdzieś na parapecie stoi stajenka, a to było w środku lata. Myślę, o, już się gotujecie do Wigilii, widzę. A nie chciało się nam, proszę księdza, tego zabierać, to tak stoi. Nie o to, nie taką obecność Pana Jezusa małego chodzi. Chociaż i taką obecność można pielęgnować, jeżeli wiemy, co robimy. Ale chodzi o to, abyśmy dawali miejsce Jezusowi w naszych rodzinach, w naszych domach, aby On uczył nas, co to znaczy, że ja jestem też Bożym dzieckiem. Przypominał nam i o cieple sianka, i o nędzy stajenki, i o uśmiechu naszych rodziców, i o naszym własnym płaczu, abyśmy nigdy nie zapominali o tym, że jesteśmy wszyscy dziećmi Bożymi. Zatem starajmy się nie wyrzucać Pana Jezusa, Jego żłóbka przez okno naszych domów, ale przyjmujmy Go, aby On wzrastał w naszym domu, tak jak wzrastał w domu świętej rodziny.
Od narodzenia aż do rozpoczęcia swojej publicznej działalności. W ten sposób nasze rodziny też będą wzrastały, rozwijały się. Kiedyś przechodząc obok cmentarza jako mały chłopiec, znalazłem pasyjkę Pana Jezusa w śmietniku. Duży Pan Jezus wrzucony do śmietnika. I jakoś jak mały chłopiec nie mogłem patrzeć na to, żeby Pan Jezus po prostu leżał w śmietniku. Więc wziąłem tą pasyjkę Pana Jezusa, zabrałem do domu. Zbiłem dla Niego krzyż i przybiłem Go do krzyża. Moi drodzy, jeżeli mały Pan Jezus będzie miał miejsce w naszych rodzinach, tam będzie rósł, w naszym domu, to również On będzie obecny na swoim krzyżu i będzie pokazywał nam, jak przeżywać cierpienia w naszych rodzinach. Bo również wtedy nie przestajemy być Bożymi dziećmi. Jezus Chrystus jest Synem Bożym i w żłóbku, i na krzyżu. I kiedy czuje ciepło sianka, ciepło obecności swoich rodziców, i kiedy odczuwa chłód krzyża. Wtedy nasze rodziny będą silne, silne Bogiem. Amen.